Pyszna herbatka o odcieniach Orientu to coś, co każdemu astrofotografowi może się przydać. Dlaczego? O tym w dzisiejszym odcinku. Astronocnik. Podcast o astrofotografii dla początkujących i nie tylko. Nie wiem jak ty, ale ja mam takie momenty w życiu, różne takie sytuacje z historii, a czasami powracające zdarzenia, które zmuszają mnie do tego, żeby zrobić jakąś herbatkę, która po prostu uspokoi i będzie można z luzem patrzeć na nasze hobby, jakim jest astrofotografia. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony temu, co może pójść nie tak, czyli wszystkie nieszczęścia, prawa Murphy'ego, wszystkie złośliwości, które mogą się przytrafić w trakcie astrofotografii. Oczywiście słowo wszystkie biorę w cudzysłów, bo zakładam, że pod tym względem przypadki są niezwykle kreatywne i jeszcze nie jedno w życiu nas spotka. No to spróbujmy chwilę pomówić o tym, co może pójść nie tak w trakcie sesji astrofotograficznej. Chyba pierwszą rzeczą, która przyszła mi do głowy, gdy pomyślałem o tym temacie, było to, co rzuca się na, co rzuca się w oczy, gdy patrzę na swój kalendarz sesji astrofotograficznych, bo on niestety z ogromną przykrością rysuje przede mną obraz najgorszego w historii sezonu. Mam takie wrażenie, że ten rok, czy początek tego roku, a raczej sezon od jesieni do, do teraz, do wiosny, to był najgorszy moment, w którym nocy takich spokojnych, czystych, gdzie bez większego problemu mogłem ustawić teleskop i fotografować zupełnie bez stresu, chyba nie miałem ich więcej niż pięciu. Jestem tym trochę przerażony, bo to znaczy, że nasz klimat bardzo się zmienia, ale też kraj, w którym żyjemy, staje się powoli coraz mniej atrakcyjny dla astrofotografii. Mam nadzieję, że to tylko przejściowa sytuacja. W każdym razie na ten moment, gdyby nie fakt, że miałem możliwość na ferie wyjechać za granicę ze swoim teleskopem i tam przez kilka dobrych, może kilkanaście nawet nocy fotografować, to chyba byłbym załamany tą sytuacją, która jest aktualnie. Zawahałem się nad słowem załamany, bo pewnie poradziłbym sobie w ten czy inny sposób. Tak czy siak, pogoda jest taką rzeczą, która może nam spłatać figla i zepsuć humor w kontekście naszych zdjęć astrofotograficznych. Zdarzyło ci się to kiedyś? Patrzysz na prognozę pogody, wydaje się, że będzie pogodne popołudnie, a tymczasem przychodzą chmurki, które psują wszystko, co dało się hmm, zaplanować. A czasem jest tak, że tych chmurek prawie nie widać, ale na niebie są jakieś chmury wysokie, jakieś takie, jakieś taka, taki pył, pierzyna, pióra, nie wiadomo co to jest lata i nic z tego nie ma. Niestety mam tak często.
Więc pierwszą rzeczą, która na pewno może pójść nie tak, to po prostu brak pogody i chmury, które pokrzyżują plany. Druga sytuacja to jest tak, jak u mnie się czasem zdarza, kiedy planuję sesję astrofotograficzną, śledzę kalendarz, śledzę pogodę i myślę sobie, mmm, nic z tego w tym tygodniu nie będzie. Trafia mi się na przykład jakiś wyjazd w delegację i to jest wtedy najlepsza pogoda. Miałem tak kilka razy w historii swojej i bardzo to jest denerwujące. Podobnie jest to denerwujące jak sytuacja, w której planujesz urlop, bierzesz ze sobą teleskop, targasz go gdzieś na drugi kawałek Polski albo gdziekolwiek, licząc na to, że będzie pogoda, a oczywiście pogoda jest, tylko że nie taka, jakbyśmy sobie tego chcieli. Jest to niezwykle frustrujące. Frustruje też to, że gdy patrzę w kalendarz, to widzę, że długość astronomicznej nocy skróca się, skraca się w sposób straszny. Za chwilę właściwie już nie będzie nocy astronomicznych, będą tylko białe noce i przez jakiś czas pasowałoby odłożyć sprzęt na półkę i nie robić zdjęć. Ja się chyba nie poddam i mimo wszystko będę próbował, choćby po to, żeby dla sportu sprzęt nie zardzewiał. Tak czy siak, to już za rogiem. Przy tej okazji zastanawiam się, czy nie zawiesić nagrywania podcastu na ten moment, kiedy nie będzie nocy. Jeszcze, jeszcze o tym pomyślę, może będę go nagrywał troszeczkę rzadziej. W każdym razie jest to coś, co bardzo mnie denerwuje. Zdarza się też, że przy sesji astrofotograficznej nie tak może pójść wiele aspektów technicznych. Na przykład zapomniałeś jakiejś przejściówki, jakiegoś kabelka, coś się urwało, coś się ułamało. Ostatnio miałem taką sytuację podczas próby fotografowania w terenie. Wymyśliłem sobie nowe rozwiązanie zasilania. Pojechałem kilkanaście kilometrów za miasto, rozstawiłem sprzęt i okazało się, że nie działa. Kabel, którego użyłem, był zbyt cienki i straty na kablu były na tyle duże, że mój zestaw nie był w stanie zasilać sprzętu, teleskopu i w zasadzie z tego pozostały nici. Tak, to jest frustrujące. Frustrujące jest też na przykład to, gdy nie weźmiesz, zapomnisz grzałki, a na tyle otoczenie będzie wilgotne, czy też punkt rosy będzie na takim, na takim etapie, że bardzo szybko wszystko zaparuje i też nic z tego. Tak to wkurza. Bardzo mnie to denerwuje. Nie tak może też pójść to, że wymyślisz sobie fotografowanie jakiegoś obiektu, ale akurat w miejscu, w którym jesteś, on przez sporą część jest za drzewem, za balkonem sąsiada albo nad niezwykle rozświetlonym akurat tego dnia, tej nocy stadionie. Tak to mój przypadek. Bardzo często mi się zdarza, że gdy zaplanuję jakąś sesję, to w miejscu, w którym teleskop powinien rozpoczynać tę sesję, jest stadion, który świeci wszystkimi lampami, bo akurat ktoś zorganizował jakiś mecz. I rozumiem potrzebę rozrywki, bo ja też ją wtedy mam, ale niestety tamta rozrywka psuje moją rozrywkę, więc tak, to może pójść nie tak.
Nie tak mogą też pójść różne inne rzeczy. Na przykład zdarzało mi się, że po zrobionej sesji nie zrobiłem flatów. W efekcie cała sesja, którą wykonałem, była bez klatek kalibracyjnych, bez flatów i akurat wtedy z jakiegoś powodu gdzieś skądś pojawił się pyłek w centralnym miejscu, w takim najbardziej kluczowym dla zdjęcia. No i potem usuwanie go już jest kwestią zabawy, a gdybym zrobił flaty, pewnie byłoby to znacznie, znacznie prostsze, wygodniejsze i na pewno bardziej profesjonalne. Tak to może pójść nie tak. Co jeszcze takiego? No to oczywiście taka prosta sytuacja, gdy umawiasz się z kimś, jesteście umówieni na sesję i on nie może i musisz sam, a wtedy czasem jest tak, że się nie chce i co wtedy zrobić? To może pójść nie tak. To jeszcze może takiego się wydarzyć, co zepsuje nam humor w trakcie próby robienia zdjęć astrofotograficznych. Mnie się to kilka razy zdarzyło, to z jakiegoś powodu, i do dzisiaj nie wiem z jakiego, nietrafiony kadr. Ustawiłem sesję, wszystko zaprogramowałem, wydaje mi się, że było wszystko banalnie, proste, opanowane, zaplanowane. Ustawiłem sesję na noc. Rano sprawdzam, co się porobiło. I oczywiście porobiły się wszystkie zdjęcia, z tą różnicą, że kadr był nieco błędnie ustawiony i część obiektu, która, którą chciałem fotografować, po prostu nie mieściła się w kadrze. Nie mam pojęcia, dlaczego tak się stało, ale mówimy o przypadkach, których czasem trudno wyjaśnić, po prostu się biorą. Oczywiście mogą być jeszcze takie sytuacje typowo losowe, tak jak na przykład ostatnie moje przygody z zorzą polarną, której w Polsce nigdy nie widziałem, a właściwie po prawdzie na żywo nigdy nie widziałem zorzy polarnej. A w miejscu, w którym mieszkam, było kilka takich nocy, w których dało się ją zaobserwować, z tą różnicą, że często te przypadki towarzyszyły mojemu ogromnemu zmęczeniu po pracy i powiedzeniu sobie, mam dzisiaj wszystko w nosie, pójdę spać o dziewiętnastej. Ja kładłem się o dziewiętnastej, a rano na grupach facebookowych wszyscy piali z radości, jaką to piękną zorzę było widać, podczas kiedy o tym nie miałem zielonego pojęcia. Raz też miałem taką sytuację, kiedy byłem w delegacji na północy Polski i siedziałem w hotelu nudząc się, a tej nocy można było obserwować w miejscu, w którym byłem, zorzę polarną, tylko z jakiegoś powodu niewyjaśnionego nie sprawdziłem prognoz, nie czytałem doniesień na Facebooku, w związku z tym o tym nie wiedziałem. To są takie rzeczy, których przewidzieć prawie się nie da. Ale pamiętam też jeden nasz wyjazd, kiedy długo szukaliśmy miejsca, gdzie moglibyśmy na weekend wyjechać po to, żeby trochę podciągnąć nasze sesje astrofotograficzne. I gdy znaleźliśmy to miejsce, okazało się, że pierwszej nocy była mgła, a drugiej nocy, zresztą podobnie jak poprzedniej, sąsiad oddalony o kilkaset metrów miał rozświetlone całe podwórko wszystkimi możliwymi halogenami chyba, które znalazł na wsi. W efekcie obiekt, który chcieliśmy wtedy fotografować, Po prostu był nieuchwytny. Za dużo światła świecącego niemal prosto w teleskop. A propos światła świecącego prosto w teleskop, to może ta historia, którą teraz opowiem, będzie dla ciebie ku przestrogi, ku przestrodze. A może będzie tak, że będziesz kiedyś w podobnej sytuacji, to proszę zwróć na to uwagę. Gdy byłem na Teneryfie, znalazłem takie bardzo wygodne dla mnie miejsce na postawienie teleskopu, które zapewniało mi dosyć spory obszar nieba widoczny. Ustawiłem teleskop, ustawiłem go bardzo szybko na, na gwiazdę polarną. Wszystko było super i w momencie, w którym teleskop wybierał mój obiekt, który chciałem fotografować, kamera nie widziała kompletnie nic z wyjątkiem szumu. Strasznie mnie to irytowało, szukałem rozwiązania. Co gorsza, nie było widać żadnych obiektów i w kamerze, i w guiderze. Obie kamery po prostu jakby nagle oślepły. Szukałem, sprawdzałem, patrzyłem, czy przypadkiem nie jest tak, że jakiś kawałek dachu zawadza, zawadza teleskop i, i nic nie widać. Może jakieś linie przebiegają, jakieś, jakaś instalacja napowietrzna, która w jakikolwiek sposób akurat trafia w miejsce, które fotografuję. Nic takiego nie znalazłem. Pół godziny potem doznałem olśnienia, kiedy siedziałem przy teleskopie, patrząc na miejsce, w które on patrzył i zastanawiając się, co nie gra. Wszystkie inne rzeczy są widoczne, teleskop nie widzi tylko tego obiektu, który chce fotografować i wtedy doznałem olśnienia. Naprzeciwko mojego teleskopu, centralnie skierowane w dół, była kamera z takim, z diodami na podczerwień, które oświetlały to, co kamera widzi, taka kamera, która potrafi widzieć w nocy. I te diody, których moje oko nie było w stanie zobaczyć, po prostu centralnie świeciły mi w teleskop. W efekcie kamera, która to wszystko rejestrowała, oczywiście świetnie to widziała i efektem tego był jeden wielki szum, którego nie da, z którego nie dało się rozpoznać żadnego obiektu. Trochę to przypominało sytuację, jakby ktoś stał i świecił latarką wprost w teleskop. To może pójść nie tak. Więc jeśli kiedyś pojedziecie gdzieś, na przykład na ferie, na wakacje, na urlop, wynajmiecie jakiś domek, zwróćcie na to uwagę, czy nie ma tam jakichś oświetlaczy na podczerwień, które mogą po prostu zepsuć wam sesję. Niby nic, a jednak może doprowadzić do frustracji. Co może pójść jeszcze nie tak? Za krótki kabel zasilający. To ta sytuacja, kiedy jedziesz właśnie na urlop, wynająłeś jakiś domek, miejsce i pomyślałeś sobie, że zabierzesz przedłużacz, rozciągniesz go do teleskopu i wszystko będzie ok. To pewnie przyjąć warto taką zasadę, że jeśli nie masz bardzo długiego przedłużacza, to lepiej wziąć dodatkowy na wszelki wypadek. Podobnie zresztą jak rozgałęźnik, który w pewnych sytuacjach może wydać się niezbędny, bo nagle okaże się, że trzeba dołączyć coś dodatkowego do gniazdka, albo może ktoś, planując obiekt, w którym będziesz mieszkał, nie wpadł na to, że komuś będzie potrzebne trochę więcej punktów zasilających.
To też z doświadczenia warto to wziąć pod uwagę. Co jeszcze może nam przyczynić frustracji podczas sesji astrofotograficznej, to na przykład zasięg Wi-Fi albo dostęp do internetu. To też może być denerwujące. Podobnie jak denerwujące może być to, że niby teleskop jest kilka metrów od miejsca, w którym siedzisz, na przykład na kanapie w domku, który wynająłeś, ale nijak nie ma tam zasięgu. Też zdarzyła mi się taka sytuacja. Wynikało to z konstrukcji samego budynku, który z jakiegoś powodu bardzo skutecznie blokował falę Wi-Fi. Warto wtedy pomyśleć o podłączeniu się do swojego zestawu na przykład skrętką sieciową albo może posiadaniu jakiegoś repeatera, który pozwoli rozszerzyć zasięg Wi-Fi po to, żeby można skutecznie działać. Ja radzę sobie w oba te sposoby. Zwykle mam ze sobą jakąś dłuższą skrętkę oraz dodatkowy router ustawiony w trybie repeatera, ale też do mojego komputerka A C R dołączyłem antenę Wi-Fi, która ma większy zysk niż ta standardowa. W efekcie ten zasięg jest lekko większy, co w niektórych sytuacjach bardzo pomaga. Co jeszcze może pójść nie tak? No to oczywiście banały. Nie naładowałeś telefonu, nie naładowałeś tabletu, no ale zakładam, że w takiej sytuacji zawsze weźmiesz ze sobą jakiś powerbank, który może uratować ci tyłek. No i oczywiście najgorszą rzeczą, która może pójść nie tak, to jest sytuacja, w której w ciągu nocy będzie padać. Na szczęście nie miałem nigdy tej nieprzyjemności, ale czasem to możliwe. I w związku z tym co jakiś czas zastanawiam się nad zrobieniem jakiegoś systemu wczesnego ostrzegania, który wykryje na przykład chmury, po to, żeby móc ostrzec, żebym był w stanie zareagować. Nie wiem. Na razie szukam pomysłu. O flatach już powiedziałem, ale teraz mamy taki sezon, w którym w powietrzu lata bardzo dużo pyłków różnych roślin i to jest coś, na co warto zwrócić uwagę w kontekście, co może pójść nie tak, bo przez noc, w zależności od tego oczywiście, gdzie jesteś, tego pyłku na soczewkę czy też na lustro może nasypać na tyle dużo, że potem twoja sesja będzie zniszczona. Zdjęcia mogą trochę wyglądać tak, jakby były robione w mgłę. Niektóre gwiazdy, szczególnie te jaśniejsze, mogą mieć takie charakterystyczne rozmydlenia. Mogą się po prostu tak jakby rozpływać w mleku. Zwróć na to uwagę. Spojrzyj wcześniej w teleskop, zobacz, jak to wygląda. Być może zwykłe przetarcie, przedmuchanie taką gruszką spokojnie wystarczy do tego, żeby uratować twoją sesję. No a jest co ratować, bo przecież tych pięknych nocy, w których możemy fotografować w Polsce, niestety nie ma tak dużo. No przynajmniej ja teraz mieszkam w takim regionie Polski, który w tym sezonie bardzo mocno jest niedowartościowany pod kątem pięknego i czystego nieba. Ja z kolei mam nadzieję, że nawet jeśli do tej pory twoje wieczory były spowite w chmurach, to się to zmieni. I nawet gdyby tak było, że skończą się nasze noce astronomiczne i trzeba będzie sobie jakoś radzić z białymi nocami, nie poddawaj się. Pamiętaj, że mamy jeszcze inne zjawiska do oglądania.
O, a propos zjawisk do oglądania. Odpaliła mi się jeszcze jedna kotwica w tej kwestii tego, co może pójść nie tak. To nie tak może pójść jeszcze księżyc. Ja zauważyłem z kolei taką prawidłowość. No właśnie, może teraz jak o tym myślę, to trochę nie byłem uczciwy, mówiąc na początku, że nocy, w których można by było fotografować takich czystych, było tylko kilka, bo było ich trochę więcej, ale najczęściej one przypadały w pełni księżyca. Więc de facto nie bardzo jest wtedy jak fotografować, bo księżyc jest skutecznym utrudniaczem tego wszystkiego. Więc jeśli na to nałożysz jeszcze light pollution, zaświetlenie światła plus księżyc, no to jest to frustrujące. O, jeszcze jedna rzecz może pójść nie tak. Tym nie tak jest nasze, czy może sąsiadów, podejście do ochrony środowiska i naszego życia i zdrowia. To smog. Ja w mieście często obserwuję taką sytuację. Nawet jeśli wszystko wskazuje na to, że nie ma chmur na niebie, to nie byłem w stanie w ciągu zimy fotografować, bo w powietrzu wisiał tak okrutny smog, że nawet wyjście na balkon powodowało zdenerwowanie mojej żony, która nie chciała wdychać smogu, który wisiał w powietrzu. I to jest taka sytuacja, w której, w której na niebie nie ma żadnej chmurki, ale nie widać żadnej gwiazdy, bo smog, który jest efektem palenia śmieciami w piecach, po prostu skutecznie niszczy wszystko, co można zobaczyć. No i w ślad za tym jeszcze jedna rzecz. Bardzo dotkliwe to było, gdy byłem na Teneryfie. Na Teneryfie to zjawisko nazywa się Kalima, a w Polsce czy w Europie po prostu mówimy, że to pyły z nad Sahary, które wiatr przywiał, też mogą utrudniać sesję. Było kilka takich nocy w tym sezonie, w których pomimo tego, że pogoda mogłaby pozwalać na robienie zdjęć astrofotograficznych, no to niestety te pyłki na tyle skutecznie wiszące w powietrzu utrudniały robienie zdjęć, że sprawiało to wrażenie tak, jakby była lekka mgła albo po, po prostu smog. Nie tak może pójść bardzo wiele rzeczy. Bardzo różne historie mogą wpłynąć na to, że twoja sesja się nie uda. Ja miałem też kiedyś taką historię, kiedy z jakiegoś powodu nie byłem w stanie ustawić montażu na Gwiazdę Polarną i trwało to bardzo długo, doprowadzając mnie do frustracji. Do dziś nie wiem, jak to się dzieje, ale czasem tak jest. O ile zwykle zajmuje mi to około czterech, maksymalnie pięć minut, no to wtedy nie byłem w stanie w ciągu dobrych dwudziestu z hakiem minut tego zrobić. Mam nadzieję, że nie będą cię takie historie spotykały, ale licz się z tym, że wcześniej czy później coś pójdzie nie tak. Nie warto się wtedy denerwować. Warto wtedy mieć pod ręką coś takiego jak pyszna herbatka, która bez względu na wszystko może wywołać uśmiech na twojej twarzy. Mam nadzieję, że tego uśmiechu będziesz miał, czy miała mnóstwo, szczególnie w trakcie robienia zdjęć astrofotograficznych. Jeśli tak będzie, to ja będę z tego bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że dziś jest ta noc, w której będziesz mógł robić zdjęcia i twój sprzęt jest już przygotowany na to. Jeśli tak, to, to zabieraj się do roboty. Szczerze życzę ci tego, żeby tak było. Życzę ci też bardzo przyjemnego wieczoru. Dobranoc.